Hejka, witam Was wszystkich na moim kanale. Jak widzicie, dzisiaj będzie moje pierwsze Q&A, także przepraszam, jak będzie bardzo nudno, ale chciałabym poodpowiadać na te pytania, bo parę pytań się w sumie powieliło, więc czemu bym miała tego nie odpowiedzieć, co? No także możemy w sumie zaczynać. Jeśli Wam się spodoba ten film, to nie zapomnijcie zostawić łapeczek w górę, komentarzy na dole, jakiś challenge możecie pisać. Przede wszystkim piszcie bardzo, bardzo dziwne pytania, które Wam nawet od razu teraz przyjdą do głowy. Będę robiła taki tag, nie, taki tag w sumie, weird questions, tak? Także możecie pisać na dole <laughs> jakieś dziwne pytania. Oraz możecie zostawić subskrypcję, ponieważ to jest dla mnie ważne, żeby osiągnąć mój cel 1000 subskrypcji do wakacji, a został Wam już niecały miesiąc, także wiecie, pamiętajcie o tym. Pokazujcie swoim znajomym mój kanał czy coś i możemy w sumie zaczynać. Gdzie chciałabyś wyjechać? Chciałabym wyjechać do Anglii w przyszłości, jeśli mi się uda, albo do Ameryki, ale wszystko jeszcze zobaczymy, co przyniesie przyszłość. Ulubione jedzenie, na pewno pierogi ruskie, kluseczki z serem białym i cukrem. To moje takie dwa najlepsze ulubione jedzenia, a jeśli chodzi o picia, to raczej jakieś woda, przede wszystkim woda, ale też na przykład jakieś smoothie bądź jogurty na przykład z jakimiś owocami, coś takiego. Pozdrawiam Cię, Karolina Stróż, dziękuję za pytanie. Dochi, jakie plany na wakacje? Więc na najbliższe wakacje planów w sumie nie mam, tylko tyle co jadę pod koniec dopiero wakacji na obóz sportowy, a tak to siedzę cały czas w domu, także na pewno będzie duża ilość filmów, jeśli będziecie mi też jakieś pomysły przysyłać, nie wiem, na Facebooku pisać, czy tutaj pod filmem. I w sumie resztę wakacji będę siedziała w domu albo będę jeździć po Krakowie. Czy byłaś kiedyś za granicą? Byłam ostatnio za granicą, widzieliście vloga z Bułgarii. Dziękuję za pytanie, Klaudia Szymkiewicz, pozdrawiam Cię serdecznie. Alicja zapytała, czy zrobisz kiedy jakikolwiek unboxing? Jak będę miała czego, to na pewno zrobię. Czy zamówisz jakieś japońskie DIY i będziesz eksperymentować? Jeśli chodzi o te DIY z tymi japońskimi jedzeniami, to dla mnie to jest chemia i wolę tego jakoś nie próbować, a już na polskim YouTubie to jest. Jest to u Agnieszki Grzelak, jest to u Kospera i u innych na pewno YouTuberów, których nie znam. Także raczej może to nagram kiedyś, ale jeszcze zobaczymy. Pozdrawiam Cię serdecznie, Alicjo. Jak reagują znajomi na to, że nagrywasz na YouTubie? No więc to jest w sumie takie jakby wszyscy mają odmienne zdania. Jedni mówią, że fajnie, drudzy mówią, że po co w ogóle ty nagrywasz. Także cieszę się w sumie, że to jest ważne, że nie ma osób, które mnie będą hejtować, że coś tam robię, bo to jest w sumie moja sprawa i nikt nie powinien się mnie czepiać o takie rzeczy. I pozdrawiam Cię serdecznie, Julio Mroczek, pozdrawiam, bo obiecam, że będę Was pozdrawiać na moim Snapchacie, tutaj macie tego w ogóle, no, także możecie wejść na mojego Snapa, możecie dodać mnie za pomocą tego duszka i możecie mnie dodawać, tak? I na Instagrama możecie też mojego wchodzić, też tu macie z tego screena, No, także wchodźcie na moje social media i obserwujcie mnie na nich, będziecie na bieżąco, co się u mnie dzieje. Ulubiona piosenka na tą chwilę, więc na tą chwilę nie mam ulubionej piosenki, ale raczej mam swoją playlistę, której słucham. W sumie to teraz takie piosenki, których najbardziej słucham, to jest album Ariany Grande, który niedawno wyszedł i strasznie, strasznie mi się podoba. Jest taki energiczny, taki inny i nie są te piosenki takie wysokie, więc mogę zrobić cover którejś z tych piosenek, bo już Ariana nie śpiewa aż tak wysoko jak kiedyś. Twoje największe marzenie? Nie mam jakiegoś marzenia, raczej mam celu. Teraz mój cel to osiągnięcie 1000 subskrypcji na YouTubie do wakacji, czyli nie zostało Wam za dużo czasu. I proszę, jak macie jakichś znajomych, którzy o mnie nie wiedzą, to proszę weźcie im, podajcie mój link do kanału, żeby zobaczyli, wpadli, jeśli im się spodoba, to żeby zasubskrybowali, bo bardzo bym chciała już do tych wakacji mieć 1000 subskrypcji, a obiecuję Wam, że będą takie fajne filmy w wakacje, że po prostu będziecie uzależnieni od nich. No. Obiecuję. Co najbardziej cenisz w ludziach? Najbardziej w ludziach cenię szczerość, to żeby po prostu mnie nie okłamywali i żeby mówili mi prawdę, co oni w tej chwili myślą o mnie, czy po prostu to, żeby mi mówili, a nie, że będą udawać, że wszystko jest w porządku, a tak nie będzie. I żeby po prostu nie przychodzili do mnie i żebym ja się im zwierzała, a później te osoby idą i gadają za moimi plecami i mnie obgadują. To mi się nie podoba w ludziach. I pozdrawiam Cię serdecznie, Julio Eustrat. Przepraszam, ale ja dzisiaj nie umiem czytać. Od kiedy jesteś Vampiti? Od tydzień po założeniu The Vamps, wtedy ich poznałam i zaczęłam się nimi od razu interesować. To był mój pierwszy na poważnie zespół, który tak pokochałam wręcz i po prostu uwielbiam ich każdą piosenkę, każdą znam na pamięć, każdy cover, który zrobili na YouTubie. Także naprawdę jestem ogromną ich fanką, wręcz psychofanką. Także Vampiti jestem już bardzo długo. Jakie masz pasje? Może nie mam jakichś konkretnych pasji, ale raczej muzyka, śpiewanie. Pozdrawiam Cię, Zuzio Borowska. Jaki masz telefon? iPhone 5. Dziękuję bardzo za pytanie, Nikoli Malik. Dziękuję Ci bardzo i pozdrawiam Cię serdecznie. Do której klasy teraz idziesz? Będę po wakacjach szła do trzeciej gimnazjum. Byś wolała mieć Nokię najgorszą z najgorszych, ale byś miała wspaniałe oceny, same szóstki, czy mieć iPhone'a 6s Plus, ale bardzo kiepskie oceny, same jedynki. Wolałabym mieć to pierwsze, czyli wolałabym mieć najgorszy telefon, ale mieć dobre oceny, ponieważ bym miała dobre wykształcenie i tak dalej i wtedy bym mogła sobie zarobić na tego srajfona. Dziękuję Ci, Nino Marzysz, za pytania. I teraz pytania ze Snapa, które wczoraj od Was dostałam. Masz rodzeństwo? Tak, mam starszego brata o 8 lat, także ma teraz... Chwila.
W tym roku skończy 23 lata. Pozdrawiam Cię, Kamil. Co polecasz na nudę? Na nudę polecam, na przykład gdy Wam się nudzi, tak bardzo, bardzo, a lubicie sport, to możecie na przykład ćwiczyć sobie i słuchać muzyki jednocześnie, albo po prostu słuchać muzyki. Jak macie jakieś swoje hobby, to możecie na przykład rysowanie, śpiewanie, tańczenie, albo ja często robię tak, że gdy mi się nudzi, to po prostu włączam jakiś film na YouTubie i oglądam go i ćwiczę jednocześnie, bo tak zabijam czas ćwicząc, jednocześnie oglądając film. Także to jest też bardzo, bardzo pomysłowe. Na ilu koncertach Bards and Melody byłaś? Byłam na jednym w listopadzie 21. Czy się kiedyś przeprowadzałam? Tak raz, właśnie teraz, gdzie stoję tutaj w moim domu. Ja w nim mieszkałam tylko w weekendy, także pomieszkiwałam, a teraz już mieszkam tutaj na stałe, 40 km mam do szkoły, ale jakoś żyję. Także wiecie, jest dobrze. Wiem, że niektóre osoby nawet więcej dojeżdżają do swoich szkół, ale no jak dla mnie to jest naprawdę dużo. Lubisz naleśniki? Ja kocham naleśniki. Ja kocham naleśniki, ale zwłaszcza z nutellą, z bitą śmietaną i jeszcze lubię naleśniki na przykład gdy jest w środku jeszcze z tą nutellą są na przykład banany pokrojone, bo to jest takie zdrowe, ale niezdrowe, także to jest dobre. Polecam Wam wszystkim serdecznie. Jak masz na drugie na imię? Karolina. Tak samo jak moja przyjaciółka, którą bardzo serdecznie pozdrawiam. Także dziękuję Wam wszystkim bardzo za oglądanie. Jeśli Wam się spodobał, nie zapomnijcie zostawić kciuków w górę, komentarzy. Piszcie bardzo, bardzo głupie pytania w komentarzach. I jakieś możecie pisać pomysły na filmy, które chcecie zobaczyć na moim kanale. I jeśli ten przycisk na dole jest szary, to znaczy, że mnie zasubskrybowaliście i bardzo dziękuję. A jeśli jest czerwony, to musicie go kliknąć, żeby był szary i wtedy będziecie mnie subskrybować. I mam nadzieję, że mój cel do wakacji 1000 subskrypcji osiągnę, bo Wam zostało mniej niż miesiąc, także się musicie postarać. I jak macie jakichś znajomych, którzy lubią oglądać YouTube'a i spędzają dużo na nim czasu, to możecie im tam po prostu wysłać linka do mojego kanału, a ja będę Wam wszystkim bardzo za to wdzięczna. Także dziękuję za oglądanie i do zobaczenia w kolejnych materiałach. A no właśnie, chciałam jeszcze przypomnieć ważną rzecz. Dzisiaj robię live'a o godzinie 19 albo 18:30. Wszystko będzie podane na Twitterze, będę pisać. Live odbędzie się na YouNow. Tutaj macie linka, będziecie mieli też w opisie linki wszystkie do moich social media, także wpadajcie, będę tam śpiewać, odpowiadać na jakieś dodatkowe i głupie pytania. Także z chęcią Was bardzo zapraszam. Jeśli nie macie co dzisiaj robić wieczorkiem, to jak najbardziej wpadajcie na live'a. Także dzięki wszystkim za oglądanie i do zobaczenia jeszcze raz. Pa, pa!